Panie profesorze, czy ChatGPT jest e, niebezpieczny? Czy został stworzony zbyt wcześnie?
Znaczy on nie został stworzony zbyt wcześnie, nie ma czegoś takiego jak wcześniejsza niż późniejsza technologia.
Mhm.
On został uwolniony, może nawet nie za wcześnie, tylko zbyt obszernie według mnie. Znaczy to jest niezwykle e, potężne narzędzie.
Mhm.
I teraz jeżeli my dajemy to narzędzie do ręki każdemu, ja tutaj dzisiaj przytaczałem, to jest, być może to jest anegdotyczne, być może, być może nic z tego nie będzie. Ten przykład tego, tego Chaos G P T, czyli, zatrudni-, czyli dania zlecenia e, temu narzędziu, żeby, żeby skasowało cywilizację, no to, to, to oczywiście na razie jest iluzoryczne, ale jak, jak pan i, i e, widzowie wejdą tam, to zobaczą, jak on niezwykle metodycznie do tego podszedł i, i jakie to jest, e, e, znaczy przerażające, gdyby, gdyby ktoś zatrudnił go do tego, żeby wymyślać te, te strategie.
Mhm. Mhm. No tak. Świat jest <clears throat> pełen szaleńców i jeżeli ktoś taki dostanie do ręki tego typu narzędzie, to może go użyć.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. To jest, to jest mój główny zarzut, prawda?
Mhm. No dobrze, ale czy są może jakieś pozytywy, które...
No nie, no jest, pozytywów jest dużo, bo tak jak powiedziałem, jest to bardzo potężna technologia i ona może być używana w, w mnóstwie różnych miejsc z niezwykłym pożytkiem. No, w takim właśnie, w nauce, w, medy- w medycynie w ogóle, w, w, w edukacji również, ale nie w ten sposób, że, że, że studenci sobie piszą w ten sposób eseje.
Mhm.
No. Jest mnóstwo zastosowań. Ja uważam, że notabene twórcy, no, sam Altman, ten, który, który pierwszy wypuścił tego chat G P T, um, natychmiast przyznał, że to był błąd. I przyznał, że to jest bardzo złe narzędzie. Znaczy złe w takim sensie, o jakim ja mówię, bo ono samo w sobie jest fantastyczne. Także
Mhm. No ale nie można zatrzymać postępu, bo różne, różne firmy, różne państwa mogą próbować tę technologię rozwijać i tego się nie da zatrzymać.
nie można absolutnie. Nie można. No właśnie się nie da. No to, to, to mnie najbardziej martwi, wie pan, bo e, zawsze tak było w historii cywilizacji, że my, tak jak pan słusznie mówi, nie, nie panowaliśmy nad rozwojem technologii. Tylko póki to chodziło o wynalezienie koła, albo maszyny parowej, albo nawet silnika spalinowego, albo elektryczności, no to jak, jak wiemy,
Mhm.
Każda potężna technologia może być używana w zły sposób. Mhm. Tylko im potężniejsza <laughs> technologia, tym może być potężniej używana. I teraz, jak, jak ja o tym rozmawiam i ludzie mówią, no dobrze, ale popatrz, energia, znaczy atomowe te technologie jakoś się dało z, zlokalizować czy zahamować. No może tak, ale zwróćcie uwagę Państwo i, i Pan, że rozmawiamy tutaj o technologii, która ma nie, nie e, ograniczone możliwości skalowania.
Mhm.
Prawda? Czyli nie może Pan ani ja sobie zrobić bombki atomowej. Natomiast może Pan, nie, no zlecić to też nie, no bo to też potrzebne są techniczne mhm.
Zlecić.
możliwości, uran trzeba zdobyć i tak dalej. Natomiast technologia, która jest w całości cyfrowa, jest na maksa skalowalna.
Mhm.
I każdy, kto, je, kto, się, kto się za nią weźmie, może ją wyskalować na cały świat. Więc i to, to jest pewien problem.
Ale też mówił pan podczas swojego wykładu, że <clears throat> ChatGPT z, zmyśla, że
No zmyśla, właśnie konfabuluje, no.
no właśnie, więc no może, może będzie wytwarzał coś, co, co nie jest, nie jest pra- prawdziwe, nie jest skuteczne.
No. No tak, no ale może też przypadkiem coś zrobić, co jest skuteczne, wie pan, bo...
Jasne. No to czy jedynym rozwiązaniem jest w takim razie wyłączenie wtyczki z gniazdka z prądem?
No tak, tylko że z... jak, jak pan spojrzy na, na tą, na tego, na tego Chaos, to on w jednym z tych, w tym swoim programie, jedno z zadań to jest zapewnić sobie nieśmiertelność, czyli zapewnić sobie dostawy energii.
Mhm. Mhm. Mhm.
To, to, to dzisiaj to jest trudno w to uwierzyć, że coś takiego może mieć miejsce, ale on może tak zrobić, żeby sobie zapewnić rezerwowe źródła zasilania. I znaczy, ja nie chcę już wchodzić w taką... E, albo przyspieszyć działanie. No, jak, jak pan słyszał, mhm. on sobie wymyślił i to jest po prostu niezwykle przenikliwe w sumie, no to, e, że e, zniszczyć cywilizację trzeba rękoma cywilizacji. On nie, nie może tego zrobić sam, no bo nie, ludzie zniszczą ludzi.
Czyli, czyli ludzie zniszczą ludzi.
Teraz trzeba ich tak pona, ponapuszczać na siebie, tak ich skonfliktować, żeby oni się sami pozabijali.
No tak, wspomniał pan podczas wykładu o Twitterze, że Twitter właśnie może być takim narzędziem.
No, no bo on, bo on tak wspomniał, bo on, on sam powiedział, że to będzie główny instrument, prawda? I już tam Twitter go, go zdjął od siebie, znaczy zbanował go tam u siebie, no ale przecież tych, tych, tych miejsc, w których on się może upowszechniać, jest, jest znacznie więcej.
Na przykład i teorie spiskowe głosić, prawda?
Mhm.
Już w tej chwili e, Microsoftowy e, G P T głosi beznadziejne zupełnie, e, wymyślił sam sobie teorie spiskowe. No wie pan, no, ja, ja nie chcę, nie, nie chcę, żeby to brzmiało, że ja tu jestem jakiś...
Mhm. No tak, ale jeszcze jedną rzecz pan powiedział ciekawą podczas tego wykładu, że dojdziemy, czy dochodzimy do takiej sytuacji, w której nie będziemy wierzyć w obrazy, czyli w to, co widzimy, nie będziemy wierzyć w to, co jest, to, co jest napisane.
Tak, tak. I nie będziemy mieli sposobu na zweryfikowanie tego. No.
No właśnie.
Bo on, jak pan wie, jak na początku było tak, że on nie chciał podawać źródeł, skąd to wszystko wie, a teraz się nauczył i podaje źródła, tylko częściowo fałszywe. Ale konstruuje sobie, buduje sobie źródła, tytuły tych publikacji, miejsca, gdzie się były opublikowane. No ja tam ja mam tych przykładów bardzo dużo. Kiedy on to stworzył całą do tego i teraz e, ten przykład, który ja podawałem z tą tam teorią sztuki, to tylko dlatego y, wpadli na to, że, że on skłamał, że jedyna rzecz, która była prawdziwa, to jest nazwisko prawdziwego teoretyka sztuki, którego on użył, ale się okazało, że ten teoretyk nie napisał takiego tekstu, nie opublikował go w tym piśmie w którymś roku i tak dalej. Więc, a, a potem, i, i potem e, my byśmy musieli mieć czas i chęci, żeby weryfikować wszystko, co nam, znaczy paradoks jest taki, że, my, że on nam będzie pomagał robić badania, ale po to, żeby one miały sens, potem musimy je ponownie zweryfikować sami. Bo gdyby on nam tylko dawał na przykład analizę rynku, no proszę bardzo, to cudowne. No ale jak będzie tak, że my musimy, najpierw on nam oszczędzi czas i zasoby, zrobi nam analizę rynku, mówiąc o biznesie na przykład, a, a potem my weźmiemy ten raport i będziemy musieli wstecznie go wszystko weryfikować, czy to jest prawda. No bo, no to,
No tak, no bez sensu.
no to bez sensu.
No, no to <clears throat> w tej sytuacji ludzkość musi znaleźć jakiś sposób, żeby sobie z tą sztuczną inteligencją poradzić, z tym czatem.
No więc ludzkość, ludzkość ma małe możliwości jako ludzkość robienia czegoś. To mhm. tylko takiego, bo, bo ludzkość nie, nie, nie koordynuje działań, mhm. używając pojęcia ludzkość. No. Więc tak jak powiedziałem, tego dżina się już nie da z, zapędzić do butelki. On ma gigantyczne możliwości robienia czegoś dobrze, znaczy korzystnie. No ale, ale ma też niestety potężne negatywne.